Zamrożony bark to schorzenie, które charakteryzuje się dużym ograniczeniem ruchomości w stawie barkowym, a także towarzyszącym mu narastającym bólem. Leczenie zamrożonego barku polega na działaniu fizjoterapeutycznym poprzez terapię manualną, ćwiczenia przeciwbólowe i zmniejszające sztywność barku. W początkowym etapie są to lekkie ćwiczenia rozciągające oraz stymulujące. Wraz z postępowaniem procesu leczenia terapeuta może wprowadzić ćwiczenia oporowe, wzmacniające siłę mięśniową. Terapia manualna z kolei będzie miała na celu poprawę elastyczności torebki stawowej oraz ruchomości w stawie. Ćwiczenia przedstawione na filmie są ćwiczeniami przykładowymi, natomiast wszystkie powinny być dostosowane do aktualnego stanu pacjenta. W przypadku zamrożonego barku ważne jest, aby nie lekceważyć pierwszych objawów. Szybka interwencja fizjoterapeutyczna może wpłynąć na łatwiejszy powrót do zdrowia.